Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Co pan chcieć zamówić?
Ja chcieć burgera.
Co szef chceć? Ja zamawiać burdel. Pan chcieć burdel, tak? Jeden burdel.
Tak, z ostrym sosem.
Dla pana jeden burdel z ostrym sosem! Jeden burdel z ostrym sosem! Dziękuję bardzo, pan zaraz podać do stolika. Do widzenia. Jeden burdel z ostrym sosem!
O nie, moje zamówienie! Cześć, tutaj mamy burgera z ostrym sosem. Zobaczyliście. Muszę go wyjąć, żebyście zobaczyli. Pójdzie on taki twardy. O, o, o. A, kurwa, sorry. O, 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 moje. Moje wineć, ja cię uratuję, o, o, o. Ja cię uratuję! O. Czuję ten do pacjenta. Dzień dobry. A, no. Przeżył pan, bo... No, do widzenia. Ach, i ma pan gościa specjalnego. Ja idę wykonywać swoją pracę. Do widzenia!
My przepraszać, my przepraszać! My przepraszać! My przepraszać! My przepraszać!
O, co ty robisz?
My przepraszać! My przepraszać bardzo! My bardzo przepraszać! O, ale ładnie pachnie! My bardzo przepraszamy! My przepraszamy!
Nie.
My przepraszamy! O! O! My bardzo przepraszamy!
Bardzo przepraszać. Ale bardzo przepraszać. Ja już sobie iść. Ja panu maskę zostawiać, albo ja brać.
Do widzenia.
Januszku, dzisiaj jest piękny dzień, nieprawdaż? O,
Ty, kojarzę cię skąd. Kurwa.
może mnie z kimś pomyliłeś, jestem nowy w sierocińcu. Wiesz?
To ty, kurwa, spierdalaj.
A! Co ty żeś zrobił? Co ty żeś zrobił?
Co robiłeś panu Januszkowi?
Chciałem! A! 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 Cześć, to jest nowa moda, kurwa!
O, guć, guć, guć. Nie.
O ty kurwa!
Brzusia, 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 brzusia.